Hello, hello, bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy śledzą mój kanał i nie tylko. Tych, którzy trafili tu, bo zaciekawił ich temat. Czy szkoła muzyczna to coś dla mnie? Wydaje mi się, że bardzo wiele osób zadaje sobie takie pytanie, szczególnie w kontekście takiego instrumentu, jakim jest gitara. Ponieważ gitara to bardzo, bardzo szerokie pojęcie i bardzo wiele osób chce się uczyć grać na gitarze, co widać, jeśli chodzi o popularność instrumentów w szkołach muzycznych, to najwięcej chętnych jest z reguły na pianino, na skrzypce i na gitarę. Oczywiście liderem pozostaje dowolny instrument w zależności od szkoły, ale na gitarę chce się dostać bardzo, bardzo wiele osób. Wiele osób zdaje do szkoły muzycznej na gitarze, ponieważ tak naprawdę nie zdaje sobie sprawy z tego, czym jest szkoła muzyczna, albo źle powiedziałem, czym jest kształcenie na instrumencie w szkole muzycznej. I do tych właśnie skierowany jest ten film. Ponieważ ja, ucząc bardzo wiele lat w bardzo różnych szkołach muzycznych, przesłuchuję również kandydatów do szkół muzycznych i bardzo często pytam ich o wyobrażenie, jak oni wyobrażają sobie naukę w szkole muzycznej, jeśli chodzi o gitarę, i ze smutkiem muszę stwierdzić, że ich wyobrażenia zupełnie rozmijają się z tym, co potem będą przeżywać w tej szkole muzycznej, i właśnie dlatego postanowiłem powiedzieć coś więcej na temat tego kształcenia. Przede wszystkim wielu ludzi myśli, że kiedy dostanie się do szkoły muzycznej na gitarę, to będzie super, bo będzie się uczył za darmo, jak grać wspaniałe piosenki przy ognisku. Otóż, moi drodzy, to jest pierwszy błąd w myśleniu. Chciałem Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jak sama nazwa wskazuje, kiedy idziesz do szkoły muzycznej, to po pierwsze idziesz do szkoły. A z czym Ci się kojarzy szkoła? No z miejscem, gdzie się czegoś uczysz, ale bardzo gruntownie. Ty nie idziesz tam tylko na lekcję gitary, bo to nie jest szkoła gitary, tylko szkoła muzyczna. A co za tym idzie, będziesz się tam uczył muzyki w bardzo szerokim pojęciu. Więc jeżeli Twoim celem jest nauczenie się chwytów gitarowych czy akompaniamentów do piosenek, to szkoła muzyczna nie jest miejscem dla Ciebie. Dlatego, że w szkole muzycznej będziesz musiał się uczyć tego, co jest szeroko pojętą muzyką, a więc teorii muzyki, a więc będziesz się musiał uczyć na audycjach muzycznych o muzyce, o historii muzyki, o tym, jakie były rodzaje muzyki, jakie były epoki w muzyce. Oczywiście może to być bardzo interesujące i kształcące. Jest pytanie, jakie są Twoje oczekiwania? Bo jeśli myślisz, że w szkole muzycznej będziesz grał tylko na instrumencie to jesteś w bardzo wielkim błędzie. Otóż powiem Ci od razu. Jeżeli pójdziesz do szkoły muzycznej, to będziesz uczył się od samego początku kształcenia słuchu z zasadami muzyki, albo jeśli jesteś młodszy, będziesz uczył się rytmiki, która jest takim kształceniem słuchu dla najmłodszych. Będziesz uczył się potem audycji muzycznych, na których będziesz uczył się właśnie tego, o czym powiedziałem wcześniej, troszkę historii muzyki, troszeczkę epok różnych muzycznych i tym podobne. Potem w dalszym etapie kształcenia będziesz na pewno musiał uczęszczać na chór albo na orkiestrę, które są obowiązkowe. Później będziesz musiał jeszcze uczęszczać na drugi instrument, który w zasadzie we wszystkich szkołach muzycznych jest obowiązkowy. Jeżeli chcesz zostać gitarzystą, to będziesz musiał również grać na pianinie. Nie od razu, ale od któregoś tam roku kształcenia. Dlaczego Ci o tym opowiadam? Dlatego, że kształcenie w szkole muzycznej to nie tylko dwie lekcje gitary w tygodniu, bo tak jest, ale również 2 godziny kształcenia słuchu w tygodniu, godzina albo dwie, w zależności od siatki godzin audycji muzycznych, potem 2 albo więcej godzin chóru lub orkiestry, no i wreszcie instrument. Jak sobie to wszystko zliczysz, to się okazuje, że oprócz zwykłej szkoły, do której niewątpliwie chodzisz, i tu nie jest istotne, czy ty chodzisz do szkoły podstawowej, czy do liceum, będziesz musiał poświęcić na szkołę muzyczną dodatkowych kilka godzin, żeby uczestniczyć w zajęciach w tej szkole, a oprócz tego będziesz musiał codziennie ćwiczyć na instrumencie. No, to jest akurat aspekt, który czeka każdego, bo każdy, kto się uczy na instrumencie, nieważne czy chodzi do szkoły, no to musi na nim ćwiczyć i prawdopodobnie korzysta z porad jakiegoś nauczyciela. Ale właśnie, pamiętaj, że w szkole muzycznej będziesz uczył się bardzo profesjonalnie muzyki, a także gry na instrumencie. W szkole muzycznej będą Cię kształcić profesjonalni nauczyciele. Co to znaczy? W szkole muzycznej nie może uczyć człowiek, który nie ukończył Akademii Muzycznej albo Akademii Sztuki na danym instrumencie, a więc wszyscy, którzy tam uczą, ukończyli właśnie Akademię Sztuki albo Akademię Muzyczną na swoim instrumencie i oprócz tego mają wykształcenie pedagogiczne. A więc rzeczywiście w szkole muzycznej możesz trafić na najlepszych, wykwalifikowanych nauczycieli. Ale to się również wiąże z tym, że oni będą Cię uczyć gry klasycznej, będą Cię uczyć gry na gitarze klasycznej. A więc jeżeli jesteś gitarzystą, który pragnie się uczyć na gitarze elektrycznej albo akustycznej z metalowymi strunami, który chce grać, nie wiem, jazz, bluesa albo po prostu śpiewać piosenki przy ognisku, to szkoła muzyczna nie jest dobrym miejscem.
Oczywiście ktoś powie, no chwila, ale podstawy przecież wszystkie mamy takie same. Jak najbardziej, ale jeżeli ktoś chce iść do szkoły muzycznej tylko po to, żeby zyskać podstawy i po roku z niej zrezygnować, to jest nie fair w stosunku także do tych, którzy chcieliby się uczyć gry na gitarze klasycznej w szerokim pojęciu, ponieważ zwyczajnie zajmie im miejsce, szybko się zniechęci, a potem ze szkoły zrezygnuje. Mówię o tym, kochani, ponieważ w mojej karierze bardzo, bardzo wielu uczniów zrezygnowało z nauki w szkole, ponieważ zderzyli się właśnie z tym, co powiedziałem. Oni myśleli, że idą do szkoły gitary, a nie do szkoły muzycznej i bardzo szybko stwierdzili, że oni nie mają ochoty uczyć się teorii muzyki, że oni nie mają ochoty uczyć się historii muzyki, że nie mają ochoty chodzić na chór albo jakieś inne zajęcia, które są normalne. Dlatego nagrywam ten film, żebyś się zastanowił, czy szkoła muzyczna jest to coś dla Ciebie. Złe schematy myślenia, jak już wcześniej powiedziałem, spowodowane są bardzo często tym, że póki co nauka w szkole muzycznej u nas, w państwowej szkole muzycznej, czy to ogólnokształcącej, czy popołudniowej tak zwanej szkole muzycznej, których jest najwięcej u nas w kraju, jest wciąż nieodpłatne. I wielu idzie tam właśnie dlatego, że można się za darmo uczyć. Ale moi drodzy, pamiętajcie o tym, że czy nauka idzie za darmo, czy nie za darmo, wiąże się z pracą. Szkoła muzyczna ma swoje cele, ma swoje wymagania, ponieważ, jak to pięknie jest napisane w większości statutów szkół muzycznych, kształci świadomych odbiorców kultury. A więc w celach kształcenia szkoły muzyczne mają między innymi to, że masz kształtować swój smak, gust muzyczny, że masz oczywiście poznawać różne terminy muzyczne, historię muzyki, historię danego instrumentu, oczywiście jego budowę. Oczywiście masz poznać podstawę gry na danym instrumencie, a więc wiąże się to z prawidłowym aparatem gry, bardzo szeroko pojętym. Potem, że masz wykorzystywać swoją ogólnomuzyczną wiedzę do zrozumienia i prawidłowego wykonania utworu dopasowanego do danej epoki. W szkole muzycznej poznajesz notację muzyczną, a więc nie uczysz się tabulatur ani z pamięci, tylko poznajesz notację muzyczną i uczysz się grać z nut, co oczywiście jest wspaniałym rozwiązaniem, ponieważ wiemy, że znajomość nut albo możliwość przeniesienia tekstu nutowego na instrument jest wspaniałą rzeczą, ponieważ powoduje, że poznajesz tak naprawdę międzynarodowy język, bo wszystkie nuty na świecie wyglądają tak samo i możesz potem grać dowolną ilość ulubionych przez siebie utworów muzycznych albo w danym stylu, jaki sobie upodobasz, właśnie z nut. Jest to wspaniałe. Mało tego, w szkole muzycznej poznajesz sposoby efektywnej pracy, pracy nad utworem, kształcisz nawyk systematycznego i świadomego ćwiczenia, samodzielnego opracowywania utworów, samodzielnego ćwiczenia.
Także poznajesz zasady strojenia instrumentu, musisz posiadać instrument z biegiem czasu, ten instrument będziesz chciał zmienić na lepszy, lepiej brzmiący, być może lutniczy i to jest wspaniałe. Oczywiście uczysz się też prostych improwizacji. Z biegiem czasu jesteś coraz, coraz lepszym instrumentalistą. A więc, żebyśmy się dobrze zrozumieli, kształcenie muzyczne w szkole muzycznej jest fantastyczną przygodą, ale niełatwym zadaniem i sam musisz określić, czy szkoła muzyczna jest czymś dla Ciebie. To jest troszeczkę tak jak z nauką języka. Jeżeli chcesz się nauczyć mówić po angielsku na przykład, to wcale nie musisz iść na jakiś bardzo zawodowy, specjalistyczny kurs albo zdawać na filologię angielską, bo przyznasz, że na studia filologiczne idą już prawdziwi koneserzy, którzy chcą język poznać od podstaw, a tam idą przecież już ludzie, którzy już umieją mówić. To po co oni tam idą? No właśnie. Nauka języka w szerokim pojęciu wiąże się, tak jak w przypadku muzyki, z pojęciem kultury, krajów, w których mówi się w danym języku. Poznaje się tam też historię danego języka, poznaje się tam i zgłębia szersze pojęcia, różne idiomy. Potem ma się zajęcia z native speakerami, czyli z ludźmi, którzy od początku mówią w tym języku. I zobaczcie, bardzo szeroko wtedy pojmuje się naukę języka obcego. Po takich studiach można być lektorem danego języka, czyli profesjonalnie uczyć takiego języka. I więc powrócę do tego przykładu. Jeżeli chcesz po prostu mówić po angielsku, to nawet w internecie szukasz jakiegoś kursu, poznajesz słówka i uczysz się mówić. Podobnie jest z gitarą. Jeżeli chcesz poznać podstawy gitarowe, nauczyć się prostych chwytów, uderzeń, nie musisz iść do szkoły muzycznej. Ale jeśli chcesz to zrobić gruntownie, jeżeli interesuje Cię gra na gitarze klasycznej, jeżeli interesuje Cię, jak zagrać na gitarze utwory klasyczne, utwory z różnych epok, to jak najbardziej szkoła muzyczna jest dla Ciebie. Zwłaszcza że szkoła muzyczna pierwszego stopnia, bo o takiej mówimy tutaj, czyli kiedy zaczynasz przygodę z muzyką i z gitarą, przygotowuje Cię również do kształcenia i do nauki w szkole muzycznej drugiego stopnia, a więc tak zwanym, inaczej mówiąc, liceum muzycznym. A tam jeszcze będziesz mógł rozwijać dalej swoje umiejętności. Możesz zostać wspaniałym gitarzystą klasycznym i grać naprawdę nie tylko niebywale dobrze, niebywale pięknie i wspaniale, ale też muzykę, którą będziesz lubiał czy lubiła. A więc, kochani, dlaczego warto pójść do szkoły muzycznej, a dlaczego nie? Może spróbuję Wam tutaj podsumować.
Otóż warto, ponieważ uczysz się wtedy gry od podstaw u profesjonalistów. Uczysz się tego od ludzi, którzy naprawdę dobrze to robią i uczysz się bardzo prawidłowo, jak to robić. Może być to wyjście później do grania na jakiejkolwiek gitarze. Również warto, dlatego że w szkole muzycznej uczysz się szerokiego pojęcia muzyki, a więc stawiasz tutaj na rozwój wiedzy ogólnomuzycznej, a jeżeli nie liźniesz tej wiedzy, to nawet nie będziesz wiedział, czy i jaka muzyka podoba się Tobie, jeśli chodzi o muzykę, która jest szerokim pojęciem. Warto, bo szkoła muzyczna uczy systematycznej pracy, tak jak powiedziałem, uczy się, jak ćwiczyć, kształtuje charakter. Sam sobie jesteś trenerem na instrumencie, jeśli ćwiczysz w domu, bardzo wiele to daje dla Twojego charakteru. Uczysz się, że nic nie przychodzi łatwo, że wszystkie piękne rzeczy w życiu wymagają trudu i systematycznej, codziennej pracy, a więc kształtujesz swój charakter. Także w momencie porażek uczysz się obycia scenicznego, uczysz się koncertować, uczysz się, jak zachowywać się na scenie, jak odbierać koncerty muzyczne prawidłowo, uczysz się kultury, kiedy idziesz na jakiś koncert, wreszcie wspaniale rozwijasz mózg, ponieważ granie na instrumencie, obojętnie jakim, ale gdyby się trzymać przykładu gitary, a więc kiedy dwie ręce robią zupełnie co innego, w czasie rzeczywistym twój mózg musi przetworzyć niesamowitą ilość danych, ponieważ czyta nuty, te nuty przekładasz na dźwięki, które gdzieś trzeba złapać na danym progu, na danej strunie, odpowiednim palcem trzeba trafić w struny i jeszcze słyszysz dźwięki, korygujesz to i kontrolujesz, czy to są dobre dźwięki, a jeszcze potem potrafisz kontrolować swoim mózgiem, czy te dźwięki mają być głośniejsze, czy cichsze, czy szybsze, czy wolniejsze. W sposób niesamowity rozwija to pracę Twojego mózgu. Jesteś lepszym uczniem, jesteś lepszy z różnych przedmiotów, a w przyszłości może to dać Ci jeszcze bardzo wiele innych profitów, ale o tym nakręcę osobny odcinek. Więc plusów szkoły muzycznej jest bardzo wiele, ale są również minusy, o których musisz wiedzieć. Oczywiście niektóre z tych minusów są takimi minusami w cudzysłowiu. No bo na przykład zdajesz sobie sprawę, że kształcenie w szkole muzycznej to jest kształcenie przez najbliższe 4 lata, jeśli jesteś w okolicach 9-10 lat masz w tej chwili, albo i powyżej, albo 6 lat, jeżeli jesteś młodszy. A więc jest to długoterminowy proces, takie kształcenie, zanim przejdziesz wszystkie etapy tego kształcenia na instrumencie w szkole podstawowej.
Będziesz potrzebował dużo czasu, a więc same zajęcia w szkole muzycznej to jest kilka, około 10 potem w przyszłości godzin lekcji dodatkowo oprócz Twojej zwykłej szkoły, plus czas poświęcony na odrabianie zadań z tych przedmiotów oraz na ćwiczenie na instrumencie, a więc oczywiście ten czas i tak byś poświęcił, nawet jeżeli nie będziesz chodził do szkoły muzycznej, ale będąc w szkole muzycznej będziesz musiał go poświęcić więcej. Oprócz tego będziesz potrzebował czas, a także szlifowania charakteru, żeby brać udział w różnego rodzaju koncertach, popisach, egzaminach, które czekają Cię systematycznie co jakiś czas w szkole muzycznej, kiedy kształcisz się na instrumencie, no bo domyślasz się, że tak jak w szkole masz różnego rodzaju klasówki czy sprawdziany, tak w szkole muzycznej są przesłuchania, egzaminy, które mają weryfikować to, czego już się nauczyłeś i ewentualnie pomagać Ci w tym, czego się nie nauczyłeś. Możesz to wziąć za minus nauki w szkole muzycznej, ale w każdej szkole jest to przecież zupełnie normalne. Kolejnym minusem może być to, że na początku będziesz musiał się uczyć rzeczy, które być może nie są dla Ciebie super, albo może inaczej sobie to wyobrażałeś, ale przecież tak samo jest na przykład w szkole sportowej. Na samym początku, jak uczysz się jakiejś dyscypliny sportu, musisz wykonywać całą masę różnych ćwiczeń sprawnościowych albo rozciągających, które może nie są szczytem Twoich marzeń, ale są niezbędne, żebyś w przyszłości był świetnym sportowcem. I trochę podobnie jest w nauce gry na instrumencie. To też trzeba sobie tutaj wkalkulować. Minusem jest to, że w szkole muzycznej nie nauczysz się grać na gitarze elektrycznej albo na gitarze akustycznej, tylko będziesz grał na gitarze klasycznej, ale dla niektórych może być to wręcz plus, ponieważ większość ludzi uważa, że dobrze jest rozpocząć na gitarze klasycznej. Jest to świetna szkoła jazdy i rzeczywiście trochę tak jest, bo to jest tak jak z prawem jazdy. Zanim zaczniesz ścigać się na samochodami sportowymi, to najpierw musisz w ogóle nauczyć się jeździć, a to się odbywa w zwykłej Toyocie Yaris, a nie w jakimś Dodge'u Challengerze. A więc, mój drogi, wiadomo, że podstawy trzeba pojąć na zwykłym instrumencie i dla jednych to będzie minus, dla innych to będzie plus, ale dla tych, którzy się zastanawiają, czy pójść do szkoły muzycznej, będzie to minus, zwłaszcza jeśli chcą się zacząć uczyć na gitarze elektrycznej. No i właśnie o tym powiedziałem, że kolejnym minusem jest to, że nie na takiej gitarze tam się uczy, jakiej ja bym chciał. Nie nauczy cię też szkoła muzyczna, jaki piecyk do gitary elektrycznej wybrać albo akustycznej, jaki efekt sobie dołożyć, albo jak obsługiwać programy do obróbki dźwięku. To może być minusem, ale mówię Ci o tym, dlatego że wielu właśnie tak sobie wyobraża naukę gry w szkole muzycznej. No i dla niektórych minusem może być to, że w szkole muzycznej uczysz się z nut, a nie na przykład z tabulatur, ale myślę, że to już jest taki trochę objaw lenistwa umysłowego, no bo Naprawdę nauczenie się nut to nie jest coś strasznie trudnego, to jest trochę tak jak uczenie się alfabetu na początku nauki jakiegoś języka. No po prostu musisz się tego nauczyć, żebyś mógł czytać i w ogóle poznawać dany język i tak samo jest z językiem nutowym, a więc językiem, który jest niezbędny, jeśli chcesz grać na jakimś instrumencie. A więc, mój drogi, czy szkoła muzyczna to coś dla mnie? No mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego materiału przybliżyłem Cię do odpowiedzi na to pytanie, bo na to pytanie musisz odpowiedzieć sobie sam. Chciałbym podkreślić, że ten materiał nie jest absolutnie po to, aby zniechęcić kogokolwiek do szkoły muzycznej albo do tego, żeby powiedzieć, że szkoła muzyczna jest jedyną drogą, żebyś nauczył się grać porządnie na instrumencie, bo to nie jest prawda. Moim celem jest tylko uświadomienie młodym ludziom, że nauka w szkole muzycznej to jest naprawdę bardzo poważna decyzja. Zabiera kilka lat, ale daje niebywale wiele danemu człowiekowi, czy inaczej może dać, ale musisz się nastawić na to, że jest to duży obowiązek, że jest to ciężka praca, nie jest to sielanka. No ale chyba nie jesteś zdziwiony, że jeżeli chcesz dojść na szczyt, to masz pod górkę. Trzeba wykonać pracę, trzeba dać dużo z siebie, ale naprawdę jest to opłacalne i warto to zrobić. Kochani, czy szkoła muzyczna jest to coś dla Was? Sami musicie odpowiedzieć na to pytanie. Mam nadzieję, że ten materiał na to odpowiedział. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pan od gitary.